Nazywam się Klaudia Sopyła, jestem uczennicą klasy ósmej Szkoły Podstawowej im. Jana III Sobieskiego w Laszkach. Maria Dorota Pieńkowska. Wyklęci. Nie ma was w wierszach zręcznych wierszokletów, co to potrafią, o barwach, zapachach, ze smakiem, o każdej roślince z taką czułością aż strach. Nie ma was w snach zakochanych w życiu, w ślicznych pokojach z szerokimi oknami, z niezłymi widokami na świat. Nie chcą o was słyszeć, bo przynosicie nikomu niepotrzebne pytania. Po co życie? Po co śmierć? Wypędzani jak żebracy ze wszystkich domów ulic i zamków dźwigniętych z ruin. Dawno pogrzebani. Niewygodni jak ciasne buty, stoicie bosi, bezradni, na progu czasu. Bardzo już swoją śmiercią zmęczeni. Bądźcie cierpliwi, zrobią wam w końcu trochę miejsca. Niech tylko zabrzmi hasło już wolno. Przyniosą wam kwiaty, barwy, zapachy i co tam jeszcze znajdą w poręcznych leksykonach. Sypną wam do nóg puste kłosy słów. Łukasz Buksa. Deszcz. Ostatnia odprawa. W strugach deszczu stoicie, zwarci i gotowi, by iść na ostatnią akcję. Czy przeżyjecie? Ja już wiem. Wy jeszcze nie wiecie. Deszcz. Padał deszcz. Strugi krwi rozmywał po całej ziemi, która nasączona stawała się życiodajną krwią polskich żołnierzy. Nie mogła być ludowa, tylko nasza Polska, szczera, krwią męczenników uświęcona. Cisza przed burzą, deszcz znowu pada na ziemię godną świadectwa naszego.